Lecimy.
Ej, Petit.
<clears throat> Ej.
Już, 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 poczekaj.
I tak tu palcami No, a dlaczego robimy ten film?
Ty w nim jeździłeś?
Bo już nim jeździłem, ku...
A, to już w nim jeździłeś! Zazwyczaj kręcimy w tych, co nie jeździsz.
No tak. Radek, nie? To jemu nie dałem dwóch stów, on mi daje dwie stówy, żeby mógł występować. <laughs> Dobra, zaczynamy. Skórzane kombinezony są dobre, kiedy macie sportowego nakeda albo po prostu motocykl sportowy, albo lubicie się wywalać. Super. Natomiast w momencie, kiedy jeździmy także po mieście, wokół komina i chcemy założyć na siebie coś lekkiego, przewiewnego, na lato, ale nie tylko, to jest to jeden z zestawów, który polecamy najbardziej. Jeżeli chodzi o kurtkę, to to jest w ogóle model legenda, ponieważ istnieje już od kilku lat. To już jest szósta wersja tego modelu, chociaż nazywa się X i jest to model R S T Ventilator. Model X. Jeśli chodzi o kask na naszej głowie, w zasadzie na mojej głowie, ale Petit to trzyma, jeździł Airoh Spark. Jeśli chodzi o jeansy, to jeden z moich ulubionych modeli Brogera, czyli Ohio. Rękawiczki także od R S T, model Trachtec Evo Short, buty A X S R S czterysta. Na pierwszy ogień idzie kask, ten y, żółty kask, żółto-czarny, biały kask, jest to Airoh Spark, jest to nowość na rok dwa tysiące dwudziesty i Airoh chwali się bardzo mocno, że teraz już konkurujemy z Sharkiem, H J C-kiem, że mamy świetny, jeżeli nie jeden z najlepszych kasków w średniej półce cenowej. Jeśli chodzi o skorupę, tutaj żadnych zaskoczeń nie ma, ponieważ jest to standardowy materiał dla Airoha w tej półce cenowej, czyli H R T. Natomiast jak Airoh przyzwyczaił nas, skorupa wygląda generalnie świetnie. Mamy mnóstwo przetłoczeń, nawet y, górna wentylacja jest zrobiona w taki sposób, że jak ją otworzymy, to widać, jak tu po prostu odskakują pewne elementy, a reszta jest zrobiona w sposób aerodynamiczny. Fajnie to wygląda. Nie zabrakło tylnego spoilera, jakby rozszerzonego na trzy różne części, więc wszystko to wygląda super. Dodatkowo poza kształtem skorupy Airoh przyzwyczaił nas także do super grafik i te tutaj także są obecne. Ja wybrałem dla siebie najbardziej rzucające się w oczy malowanie, czyli żółte rock and roll. Natomiast jak będziecie widzieli ten tutaj model, to też, też jest Spark bardziej w kolorach fluo. Są także takie bardziej z czachami, więc w zasadzie dla każdego coś miłego. Tych malowań jest naprawdę dużo.
Jeżeli chodzi o feature, tutaj powiem jeszcze o dwóch rzeczach. Rzadko który producent w tej półce cenowej dodaje do swojego kasku pinlocka. Airoh natomiast stwierdził, że taki prezent nam zrobi i w pudełku znajdziemy także pinlocka. Znajdziemy również dwa podbródki. Standardowo mamy krótki sportowy podbródek, natomiast ja go wyciągnąłem i zamontowałem dłuższy podbródek, ponieważ było akurat zbyt chłodno w dni, które jeździliśmy i to nie sprawi, że nagle w środku stanie się super cicho. Jakby głośność jest tutaj standardowa dla tej klasy kasków. Natomiast faktycznie tego powietrza do środka trafiało trochę mniej i znacznie mniej owadów, a trzeba powiedzieć, że w tym roku owadów na rynku jest bardzo dużo. I o tym zrobimy też jeszcze chyba osobny materiał bez zatrzęsienia tego wszystkiego.
O hornetach?
Tak, głównie hornetów, głównie żółtych hornetów, także pasujące do tego kasku. Zapięcie standardowe, mikrometryczne z regulacją, wyściółka przyjemna dla nas, również wyjmowalna i antybakteryjna, czyli taki typowy standard. Kask oczywiście ma także blendę. Blendę obsługuje się mm, przyciskiem, suwadełkiem.
Suwadłem.
Blendę obsługuje się suwadłem po lewej stronie i to trzeba zaznaczyć, w Airohach jest taka, jaka powinna być, czyli jest bardzo długa. Ona zakrywa cały przód i jest bardzo ciemna, więc niektórzy inni producenci mogliby się od Airoha takich blend uczyć. To jest naprawdę spoko rzecz. Muszę Airoha także pochwalić za zamknięcie wizjera. Ono jest bardzo proste, takie nawet nie mechaniczne, takie zwykły dynks, taki, który tutaj jest po lewej stronie, ale to sprawia, że jakby zawsze, za każdym razem wiemy, gdzie to jest, wiemy, w jaki sposób otworzyć i czujemy moment otwarcia, jak i zamknięcia, że to kliknęło, że to jest zamknięte, że to dociska naszą, naszą uszczelkę i że się nam nie otworzy. Ten kask jest idealnym konkurentem dla Airoha, dla Airoha, <laughs> dla Sharka, dla Nolana. Wbił się idealnie pomiędzy dwa H J C-ki, czyli modele C siedemdziesiąt i I siedemdziesiąt, oba testowaliśmy. Bo jakby tutaj Airoh w ogóle wrzucił skorupę z włókna szklanego, to by zakasował totalnie, tylko wtedy ten kask już by tyle nie kosztował, tylko byłby taki jak S T pięćset jeden. Natomiast jeżeli to wszystko jakby łącznie weźmiemy w kupę i dodamy do tego, że wentylacja jest całkiem niezła, to oznacza, że ją faktycznie czuć. Kiedy ją otworzymy, to ją czuć i górną, i dolną wentylację, i ten wyciąg z tyłu też delikatnie czuć, ale to nie jest tak jak w sportowych kaskach, tak jak na przykład w modelu G P pięćset pięćdziesiąt, tego się nie spodziewajmy, że tam otworzysz byle co i już jest taki przeciąg, że się go zamknąć nie da. Natomiast tą wentylację faktycznie będzie czuć. Czujemy, że jest to kask za siedem i pół stówy. Czujemy, że jest jak na tą półkę w miarę bezpiecznej, przede wszystkim czujemy, że on się nam nie rozleci po drodze i konkuruje z tymi markami, które wymieniłem, więc to są moje odczucia na temat jazdy w tym kasku.
R S T Ventilator X to jest kurtka legenda, w zasadzie marka sama w sobie, ponieważ to już jest szósty wentylator. Nie wiem, dlaczego go nazwali X, a nie sześć. I to jest ciekawe w ogóle, co zrobili z tą kurtką, bo tak, przede wszystkim zrobili jeden bardzo fajny myk i zaczniemy tym razem od środka, ponieważ w środku nie znajdziemy trzech warstw. Skoro to ma być lekka kurtka, to mniej warstw znaczy, że będzie nam się lepiej w niej jeździło. Dlatego tutaj zrobili jedną rzecz, a mianowicie sprasowali podpinkę ocieplającą z membraną. To jest membrana Sinaqua bodajże, z tego co pamiętam, tak, Sinaqua. I przez to, że to sprasowali ze sobą razem, to oczywiście nie będziemy jeździli przy minus pięciu stopniach, albo nawet przy pięciu stopniach będziemy musieli włożyć coś pod spód. Ale kiedy ja jeździłem do dwudziestu stopni, idealnie ten środek się spisywał. Nie miałem nic pod spodem i było bardzo dobrze. Natomiast powyżej dwudziestu pięciu stopni po prostu to wyciągamy spod spodu i wówczas te panele meszowe, które tutaj mamy z przodu, na rękawach, z tyłu, na plecach, to wtedy dochodzi do głosu i po prostu mamy duży przewiew. Więc tak, nie jest to kurtka może na cały sezon, ale myślę, że te siedemdziesiąt procent sezonu, czyli jeżeli ktoś nie lubi jeździć, kiedy jest zimno, bo mu dupa marznie, to generalnie z takiej kurtki będzie zadowolony. I tutaj tak, ciekawostką są ochraniacze, ponieważ na plecach wywalili ogromny ochraniacz drugiego stopnia, spory, duży ochraniacz. Natomiast jeżeli chodzi o barki oraz łokcie, tutaj mamy ochraniacze poziomu pierwszego. Pamiętajcie, że zawsze możecie sobie te ochraniacze zmienić na poziom drugi, jeżeli taką macie ochotę. Kurtkę udało mi się przetestować w zasadzie we wszystkich warunkach poza Saharą, bo nie było jeszcze trzydziestu paru stopni. Kiedy będzie ten materiał, to już może takie temperatury będą. Jeździłem głównie na dwóch motocyklach, w deszczu na Keewayu i chińskie opony dały radę, w słońcu na Street Triplu i też było spoko. I w zasadzie żadnej różnicy nie czułem, jakby czy padało, czy nie padało, czy wiało, generalnie miałem to w pompie, bo kurtka bardzo dobrze się spisywała, więc to jest to. I przede wszystkim mi się bardzo podoba wygląd tej kurtki i dopasowanie. Przez to, że ona ma mniej w środku, łatwiej to dopasować. Oczywiście mamy różne rzeczy, przez co możemy dopasować to jeszcze bardziej, ale przez to, że nie ma tej trójwarstwowości, dla mnie jest lepiej, więc ci, co narzekają, że muszą mieć zawsze trzy warstwy, no a jeździcie w dwóch, jeżeli macie trzy? Wypinacie osobno, przepinacie? No nie, albo się jeździ we wszystkim, albo bez, więc to mi się podoba. I, i spoko, jakby za to, za to R S T jak najbardziej pochwalam. Generalnie R S T proponuje do tego zestawu także spodnie tekstylne. Jednak skoro jeździmy na nakedach, ja wolałbym dżinsy i dlatego zrobiliśmy materiał z dżinsami. W naszym zestawie pokazujemy Brogery model Ohio. Dlaczego? Ponieważ po prostu najbardziej lubię ten model, więc go pokazujemy. Cechą charakterystyczną tych dżinsów jest fakt, że kevlar w środku jest wyciągany. Ochraniacze ze środka są wyciągane i to nawet na zewnątrz, więc jakby nie musimy ich ściągać, żeby wyciągnąć sobie te ochraniacze i po prostu w pracy mamy normalne spodnie.
Oprócz tego mają fajną kieszeń, mogłaby być jeszcze większa, ale generalnie klucze, portfel, te rzeczy się tutaj zmieszczą, nic nas nie będzie ugniatało i w kurtce też nas nie będzie ugniatało, więc to jest bardzo spoko. Cały krój nie jest slim fit, natomiast nogawki są faktycznie zwężające się, można je wywinąć w drugą stronę, mają wtedy odblaski i taki krój po prostu mi osobiście pasuje najbardziej. Spodnie występują oczywiście w kilku kolorach, natomiast ten ciemny jest naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o buty, to są to buty, które od dwóch lat już testuję. Jest to model A X S R S czterysta. Są po prostu genialne te buty, one są w stylu sportowym, ale nie są typowo sportowymi, więc do kombinezonu pasować nie będą, na tor ich nie zabierzemy, natomiast na nakedy generalnie spisują się świetnie. I teraz rękawice. Poznajecie ten kształt? Ten ochraniacz? To jest ochraniacz żywcem wyjęty z modelu Tractech Evo. Tylko nazywają się short, ponieważ są skrócone. One są po prostu bardziej wygodne niż model sportowy. One są mniej tak już nastawione na to, żebyśmy tak palce mieli od razu zgrabiałe, że od razu wbijamy się w te manetki, w hamulce odkręcamy, jedziemy. One są wygodniejsze po prostu, natomiast nadal te sportowe akcenty są bardzo mocne, dobra wentylacja i są po prostu krótkie, więc idealnie pasują do tej kurtki. Są także rękawice dedykowane, typowo wentylator pod tą kurtkę, natomiast mi się osobiście ten model podoba po prostu bardziej. Podsumowując, jeżeli generalnie szukacie fajnego zestawu na Nakeda i tu już nie będę klasyfikował, czy to będzie M T zero siedem, czy Steel Triple, czy jeszcze coś innego, czy Q A, bo Q A też jest przecież fajnym Nakedem.
Jest.
Jest. Za połowę ceny M T K. To generalnie ten zestaw bardzo dobrze się spisze. I też nie mówię, że akurat musicie jeździć w żółtym kasku. Ja go wziąłem, bo jest straszny i mi się ten model podoba. Natomiast generalnie, jeżeli zastanawiacie się nad kaskiem ze średniej półki cenowej, to możecie łaskawym okiem rzucić na Airoha, przymierzyć go w sklepie, zobaczyć, może akurat ten model Wam dobrze podejdzie. Jeżeli chodzi o kurtkę, to jest doskonale znany model. I możemy tutaj kombinować z różnymi innymi markami, albo po prostu zaufać, że R S T robi to od lat, robi to dobrze i po prostu to wziąć w ciemno. I bardzo mało narzekań na to jest, więc to też jest plus tej kurtki, zdecydowanie. Jeżeli lubicie brytyjską markę R S T, która jest mocno związana z tamtejszym rynkiem wyścigowym i chociażby jest obecna na T T na wyspie Man, to zrobiliśmy jeszcze jeden materiał, który wkrótce się pokaże, albo już jest obecny na YouTubie i będzie on o kombinezonie, jednym z ulubionych moich kombinezonów, czyli modelu R S T Tractech Evo, tym razem model cztery.